Bernardzie, rewelacja. Kobieta wynalazca. Kobieta? Sprowadziła się kilka dni temu do naszego miasta. Ma wiele interesujących rzeczy. Chodźmy zobaczyć. Tutaj coś składa w środku. Pusto. Halo, jest tam kto? Łatwo się tu włamać. To coś interesującego, spójrzcie. Jaki dziwny powóz, jak cyrkowy. Co to jest? Instrumenty muzyczne, zabawne. Co to jest? Co się dzieje? Uciekajmy stąd. Nieznośne dzieciaki. Nie wydostaniecie się stąd. Jesteście zaskoczeni? No dalej, częstujcie się. Boicie się Maxa. Patrzcie. On nie jest istotą ludzką? Poruszająca się lalka. Czy nie nadzwyczajny? Jestem urodzonym wynalazcą. Kobieta, która ostatnio się sprowadziła, nazywa się Chris. Podobno ma mechanicznego rycerza. Jest ogromny i umie chodzić. Może tańczyć, gonić złodziei, posługiwać się bronią. Chciałbym to zobaczyć. Ja też. Komendancie. Czy to prawda, sierżancie? Dzieci go widziały. Chyba mówią prawdę. Chciałbym zobaczyć mechaniczną lalkę. Porozmawiaj z właścicielką poruczniku. Rozkaz. Naprawdę ciekawe? Taki sam mechanizm jak w zegarku. Widzicie? Mówiłem, że to wspaniałe. Chris jest trochę dziwna, uważa, że Max jest jej synem, a to tylko lalka, nawet jeśli chodzi. Jej synem? Dzieci, tu są słodkie ciasteczka. Lolito, Diego, częstujcie się. Dziękuję. Dzień dobry, pana Nolito. Miło panią spotkać. Przyszła pani obejrzeć mechaniczną lalkę? Czy to on? Co? To niegrzeczne. Zatrzymaj się. Co w tym śmiesznego? Przecież Max jest lalką. Dość tego. Ty też się ze mnie śmiejesz? Nie chciałem. Po co pan tu przyszedł? Czy pani jest właścicielką lalki? Sama zrobiłam Maxa. O co chodzi? Komendant Raymond, chce zobaczyć Lalkę i panią. Proszę się szykować. Nie, dziękuję. Słucham. Musi pani być posłuszna rozkazom. Proszę! Niech pani idzie. Nienawidzę armii. Wynoście się z mojego domu. Wygoń ich, Max. Co pani robi? Ta kobieta jest rebeliantką. Aresztować ją. Tak jest. Przestańcie. Zrób coś, Diego. Nie potrafię. Sierżancie, tu są dzieci. Załatwcie tę sprawę spokojnie. Spróbuję. Zatrzymaj Maxa, Chris. Nie pogarszaj sytuacji. Daj mi spokój. Zapłacisz za to. Wstrętna baba, wyślecie na galery. Aresztują cię, jeżeli mnie dotkniesz. Herb królewski. Król Hiszpanii mi to dał. Dlaczego? Mój mąż był bohaterem Hiszpanii. Uratował życie królowi. Król nagrodził go tytułem. Jeżeli nie wierzysz, sprawdź. Jestem ważniejsza od ciebie. Nie masz prawa mi rozkazywać. Porucznik był wściekły, będzie szukał zemsty. Przesadziłaś. Nieważna. Armia zabiła mojego syna. Jak to? Miał wypadek na ćwiczeniach. Max ledwie umiał pływać. Zmusili go do pływania w morzu w czasie sztormu. Czy ta lalka jest. Chciałam, żeby był jak mój syn. Dosyć lamentu. Upiekę więcej ciasteczek. Dzieci, pomożecie mi. Czy jej mąż rzeczywiście został odznaczony przez króla? Jest kłopotliwa, ale musimy zostawić ją w spokoju. Ale ona obraziła armię. Nie możemy jej darować. Zapomnij o tym. Tak jest. Pięć kawałków mydła. Rzadko robisz zakupy. Co się stało? Maria mnie poprosiła. Jak zwykle trudno ją odczytać. Dokąd to? Jedziemy do Chris. Uważacie, że jej dom to plac zabaw, Lolito? Zrobiła coś ciekawego. Łódź podwodną. Łódź podwodną? Statek, który pływa pod wodą. Pod wodą? Jedziemy. No chodź, muszę zrobić zakupy. Maria nie spodziewa się ciebie zbyt szybko. Czy statek może płynąć pod wodą? Leonardo da Vinci już o tym myślał. To prawda. Zbudowałam tę łódź na podstawie pomysłów geniusza. Wspaniała! Pływa pod wodą? Nie zostanie tam na zawsze? Nie martw się. Projekt był doskonały. Pod wodą musi być romantycznie. Piękne ryby i kraby. Pewnie i ślimaki. Chcecie zobaczyć? Oczywiście, bardzo chcę. Wiedziałam, dlatego was poprosiłam. Chcę ją przenieść nad morze i jutro wypróbować. Zapraszam! Wpuścisz nas? Naprawdę? Brawo! Czy to jest bezpieczne? Boisz się nurkować, Diego? Nie o to chodzi. Syn Chris zginął w morzu. Dlatego zbudowałam tę łódź. Chcę więcej wiedzieć o morzu. Trzeba jeszcze trochę włożyć wysiłku, żeby ją dokończyć. Dzieci, pomożecie mi? Co mamy robić? Pracować? Mieliśmy tylko patrzeć. Nie kusi Was łódź podwodna? Im szybciej zaczniemy, tym prędzej skończymy. Pomóżmy jej. Chcesz przecież popłynąć, prawda? Znów robota? Skończone. Wreszcie. Wszystkim bardzo dziękuję. Gotowe? Przyjdźcie jutro, wypłyniemy wczesnym rankiem. Do zobaczenia. Zapomniałeś przynieść torbę z zakupami? Tak, została w domu Chris. Wyszedłeś rano, a wróciłeś po zachodzie słońca, i jeszcze posiałeś gdzieś zakupy. Co u Licha robiłeś? Mówiłem ci. Nie tłumacz się. Przynieś torbę. Nie było tam nic, co mogłoby się zepsuć. Jutro ją wezmę. O, nie. Teraz. Dobrze, pójdę po kolacji. Czyżby już położyła się spać? Nie będę jej budził. Co? Chris, jesteś tam? Wydawało mi się, że ktoś był. Co robimy, poruczniku? Nie nazywaj mnie porucznikiem. Przepraszam. Dzień dobry. Gdzie jest Diego? Nie mogę go znaleźć. Nie ma go? Pewnie uciekł. Chyba nie chciał płynąć łodzią podwodną. To prawda. On się boi. Nawet ja jestem odważniejszy. Ale wstyd. Co się stało? Diego bał się płynąć łodzią podwodną. Jest aż tak tchórzliwy? Nazywają go Diego Zając. I jest leniwy. Co wy wiecie? Już spokój. Płyńmy sami. Gotowi? Idziemy, czyż Nie. Do licha, spóźniłem się. Co będziemy robić na plaży poruczniku? Taki przyjemny dzień. Może spotka nas coś interesującego? Interesującego? Co to za łódź? Jędza Wkrótce pożałuję Słucham? Mówiłem do siebie Max też płynie? Oczywiście, to mój najdroższy syn Dziwna łódź Ma pływać pod wodą Jest w porządku Co? Odbijamy Lolita! Zatrzymać łódź! Niech pani wysiada, Lolito! Gabriel krzyczy. Chcę coś powiedzieć. Znam go. Usiłuje nam przeszkodzić. Okropny facet. Do środka. Odkrywajmy głębiny morskie. Czy mnie nie słyszą? Niemożliwe. Zatrzymać łódź. Zawrócić ją. Łódź się zanurza pod wodę, co? Jak pięknie, ale dużo ryb. Inny świat. Max, nie widziałeś jeszcze czegoś równie pięknego? Za bardzo się wzruszyłam. Wypływamy na powierzchnię. Co, już? Skończy nam się powietrze, jeżeli zostaniemy dłużej. Nie chcecie się chyba udusić? Co? Nie rusza się. Utoniemy! Nie martwcie się. Spokojnie. To jest wyjście awaryjne. Ale jesteśmy pod wodą. Tu nie jest głęboko. Bądź spokojny. Wychodźcie i pójdźcie na powierzchnię. Tam będziecie bezpieczni. Jedno po drugim. Boję się. Nie martw się, nikito. Pójdę z tobą. Rekinę. Nie bójcie się, Max je przegoni. Czy on to potrafi? On umie wszystko. Max, kochany synu, ruszaj, Max. Max, straciła drugiego syna. Szybko, statek zaraz zatonie. lolita zaraz wypłynie Znowu rekiny co? To koniec Poruczniku musimy coś zrobić Tam są rekiny Zorro Zorro. Dziękuję, Zorro. Poruczniku? To pan uszkodził łódź, prawda? Co? Księżyc mi o tym powiedział. Twoje godne pogardy postępowanie naraziło na niebezpieczeństwo kobiety i dzieci. Milcz rebeliancie! Musisz ponieść karę. On jest miły. Podjęłam decyzję. Zrobię mechanicznego Zorra. Na pomoc! Nie umiem pływać. Rekin, ratunku! Naszą okolicę nawiedziły niespotykane tu deszcze. Nawet Diego pracował przy zbiorze winogron. Ktoś chce wykorzystać pogodę do własnych celów i zatopić wioskę. Zorro będzie w niezłych opałach. Z jak zaniepokojenie. Był to film z serii Zorro. Wersja polska, studio Pabyszek. i